Witamy naszych widzów w informacjach telewizji Dami z Legnicy. Dziś powiemy m.in. o odnowionym oddziale intensywnej terapii i anestezjologii w MCZ w Lubinie, który służy wszystkim pacjentom regionu. Będzie też kilka słów podsumowania realizacji projektu Zdrowa Legnica. Zapraszamy. Spółka Miedziowe Centrum Zdrowia w Lubinie oddała do użytku nowoczesny, powiększony oddział intensywnej terapii i anestezjologii. Oddział przeniesiono do centrum szpitala i będzie służył wszystkim pacjentom z regionu.
Nasza intensywna terapia była w budynku dołączonym do szpitala. Od pewnego czasu planowaliśmy zrobienie jej właśnie w tym miejscu, w którym dzisiaj jesteśmy. Ma to przede wszystkim kolosalne znaczenie dla bezpieczeństwa pacjenta. W tej chwili ona jest w samym środku szpitala. Wszyscy mają taką samą drogę. Jeżeli coś złego z pacjentem się dzieje, ona jest, że tak powiem, pod bokiem. I ma to kolosalne znaczenie dla bezpieczeństwa osób, które się u nas leczą.
Oddział intensywnej terapii został wyposażony w nowoczesny sprzęt, w tym respiratory, kardiomonitory i echokardiografy. Zakup sprzętu medycznego był możliwy dzięki Fundacji KGHM Polska Miedź S.A. i środków unijnych z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Kosztowało nas to kilka milionów złotych, ale to było przygotowane od dawna. No, dostaliśmy też pomoc, żeby było jasne, bo dostaliśmy bardzo dobrej jakości sprzęt reanimacyjny ufundowany przez KGHM. Udało nam się zdobyć też środki od marszałka na nowe kardiomonitory. Pozostała część to jest nasz udział. I tak jak mówię, intensywna terapia planowana inwestycja od kilku lat, bo dopełnia nam jakby ten wizerunek, który budujemy od dawna.
Zakres wykonanych prac obejmował m.in. przebudowę pomieszczeń i większości instalacji oraz remonty centralnego ogrzewania i chłodzenia na oddziale. Nowa lokalizacja przygotowana jest dla 7 pacjentów.
Jest to lepsza lokalizacja z uwagi na to, że mamy dostępność do diagnostyki lepszą oraz do wszystkich oddziałów, na których też pracujemy, oprócz tego oddziału intensywnej terapii. Na pewno zyskaliśmy zakupione przez Fundację Polska Miedź 4 nowe respiratory. Mieliśmy do tej pory jeden. Są to respiratory wysokiej klasy szwajcarskiej produkcji Hamilton, które mają nowe tryby wentylacji niespotykane w innych respiratorach.
Sprzęt to nie wszystko, jak podkreśla szefostwo oddziału, ważne miejsce w opiece nad pacjentem zajmuje kadra.
My mamy bardzo mocno wykształconą kadrę pielęgniarską i lekarską, bardzo dobrze przygotowaną do pracy i muszę powiedzieć, że 20 lat Kształtowania tego zespołu dało piękne rezultaty, bo ten zespół ma olbrzymią wiedzę kliniczną, jak również techniczną, jak również humanistyczną. Także jest to bardzo odpowiedzialna praca, jedna z najcięższych specjalizacji, jeżeli chodzi o anestezjologię, intensywną terapię, jeżeli chodzi o dział lekarski, jak i również pielęgniarski.
Czekamy z niecierpliwością, abyśmy mogli rozpocząć pracę w tak nowoczesnych warunkach i na tak nowoczesnym sprzęcie, który przysłuży się nam do opieki nad naszym pacjentem, pacjentem całkowicie od nas zależnym. Sprzęt jest ważny, zasoby ludzkie również. Ja uważam, że esencją medycyny w tym wszystkim są ludzie.
OJOM to nie jedyne przedsięwzięcie miedziowej medycznej spółki. MCZ w Lubinie w ostatnim czasie zmodernizował bloki operacyjne, wymienił sprzęt medyczny, w tym tomograf komputerowy i urządzenia do radiologii. Dla pacjentów powstała też nowa pracownia rezonansu magnetycznego. Zakupione zostały dwie nowoczesne wieże endoskopowe. W tym roku placówka rozpocznie remonty oddziału rehabilitacji kardiologicznej, a następnie oddziału gastroenterologicznego. Miasto podsumowało projekt Zdrowa Legnica, który służył poruszeniu mieszkańców i zachęceniu ich do aktywności fizycznej, zwłaszcza w dobie pandemii koronawirusa i związanych z nią obostrzeń oraz ograniczeń. Była to już druga edycja tych działań. Jak podkreśla włodarz naszego miasta, miały miejsce różne spotkania i warsztaty.
Przekazywano też i pewną filozofię życia, spędzania czasu, organizacji tego czasu. Było zaangażowanych szereg wspaniałych osób, którym bardzo dziękuję za udział w tym dużym przedsięwzięciu, ale tutaj całej tej ekipie technicznej, którą widzicie Państwo, też cały czas pracowała przy tym projekcie, wielomiesięcznym projekcie. Część z Państwa też uczestniczyła w tych wydarzeniach. No i cóż, Zdrowa Legnica chcielibyśmy, by się stała takim stylem życia każdego, by budować też i zdrowe nasze miasto poprzez zdrowie naszych mieszkańców.
Projekt był realizowany przy współpracy z KGHM Polska Miedź S.A., który był głównym partnerem.
W ten sposób zmaterializowała się też i taka społeczna odpowiedzialność biznesu, którą KGHM lansuje i wdraża życie, a my mogliśmy być tutaj wykonawcą też i tych przedsięwzięć, pokazując im, jaką ofertę dajemy mieszkańcom naszego miasta i nie tylko miasta, ale regionu i generalnie też i powiedziałbym globalnie, bo ten materiał, który jest publikowany na różnego rodzaju portalach społecznościowych i na naszych stronach, jest materiałem, który dociera poza granicami. Nie ma tutaj granic, dociera do każdego, kto chce tylko do tego sięgnąć.
Efektem realizacji projektu były m.in. publikacje, które dostosowane są do różnego wieku czytelników, zarówno do przedszkolaków, jak i do seniorów. Wydano dwa poradniki w edycji 10 tysięcy egzemplarzy, ale to nie wszystko. W ramach projektu zrealizowano dwie kampanie: Weź zdrowie w swoje ręce oraz Jestem cudem. KGHM wsparła je kwotą 400 tysięcy złotych.
Po raz drugi był realizowany program Zdrowie to u nas rodzinne, tym razem powstał również program Jestem cudem. Program ma kilkadziesiąt stron i tak naprawdę będzie realizowany, jeżeli tylko KGHM na to pozwoli, przez kolejne lata, dlatego że jest rozpisany na zadania twarde i miękkie.
Większość imprez niestety z racji pandemii odbyła się online. Było to 14 relacji live, 1000 minut nagrań i ponad 30 tysięcy wyświetleń. Widzowie mogli obejrzeć wydarzenia związane z boksem, akrobatyką czy piłką nożną i siatkową. W sobotę 14 marca o godzinie 20 w sali maneżowej Akademii Rycerskiej będzie miał miejsce koncert na żywo w ramach 147. odsłony Strefy D. To jedna z pierwszych okazji, by wziąć udział w wydarzeniu muzycznym właśnie na żywo.
Zaprezentują się dwa legnickie projekty. Rozpoczniemy Karate, to nowy projekt Karoliny Trałki, która wcześniej także na naszych imprezach występowała jako Karla. To jest jej projekt solowy, a koncert zwieńczy formacja Kabaret Grey, Legnicko-Wrocławska. No już w pewien sposób na pewno z dużym dorobkiem i uznaniem na scenie postpunkowej, zimnofalowej w Polsce. Zaproszenie do udziału w najważniejszym festiwalu związanym z tą muzyką mroczną, czyli na Castle Party.
Zapraszam Was serdecznie na koncert, który zagramy po bardzo długiej przerwie w Akademii Rycerskiej w sobotę o godzinie 20. Koncert będzie również transmitowany online, także zapraszam serdecznie. Do zobaczenia na miejscu i w sieci.
Koncert będzie również transmitowany dla tych, którzy nie chcą osobiście pojawić się w Akademii Rycerskiej. Będzie można obejrzeć go na kanale YouTube LCK pod adresem youtube.com/Legnickie Centrum Kultury.
Jest w pewien sposób oczywiście ograniczona ta ilość publiczności w trakcie koncertu, ale mam nadzieję, że no wszyscy zainteresowani będą mogli wziąć udział w tym koncercie już klasycznie na żywo. Bilety w przedsprzedaży są w naszych punktach tradycyjnych na terenie Legnicy.
Można je kupić w cenie 20 zł w galerii Satyrykon przy ulicy Rynek 36, w sklepie muzycznym Pianoforte przy ulicy Pocztowej 5A oraz w sklepie muzycznym Rock and More przy Górniczej 6. Galeria Sztuki w Legnicy zaprasza na wystawę Karoliny Jaklewicz. Ekspozycja nosi tytuł Ojciec odchodzi i będzie możliwa do obejrzenia do 11 kwietnia.
Otóż młoda, współczesna, nowoczesna kobieta, artystka, Postanowiła rozprawić się z codziennym krajobrazem społeczno-kulturowym pod pretekstem pożegnania swojego ojca. Śmierć ojca jest dla niej w pewnym sensie rozprawieniem z patriarchatem, ze współczesną kulturą i z domenami męskiego świata. Dlatego odnosi się tutaj do takich wydarzeń jak polowanie, wycinka drzew czy wojna.
Karolina Jaklewicz ma tytuł doktora habilitowanego. Wystawa tej artystki była już w Legnickiej Galerii Sztuki 7 lat temu.
Tym razem prezentuje nam jednak zupełnie odmienną twórczość, której możemy zobaczyć, jak nadal posługuje się językiem geometrii abstrakcyjnej, jednak w zupełnie nowej odsłonie. Zapraszam Państwa serdecznie na oprowadzanie online, ponieważ nasze sale wystawiennicze cały czas zamknięte są dla grup. Możliwe jest jedynie zwiedzanie indywidualne.
Każdy, kto zdecyduje się na osobistą wizytę w Galerii Sztuki w Legnicy, musi liczyć się z obowiązkiem noszenia maseczki, zachowania dystansu i koniecznością dezynfekcji dłoni. Wernisaż online zaplanowano na 12 marca, czyli na piątek na godzinę 18 na stronie internetowej i na profilach społecznościowych Galerii Sztuki. Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla naszych widzów. Dziękujemy za uwagę i poświęcony czas. Zapraszamy jednocześnie na kolejne wydanie naszych informacji w telewizji Dami już za tydzień.